Okej, siemaneczko w 52. części Let's Play Morrowind i ciśniemy do tej wioseczki po kolejną księgę zleconą <clears throat> przez miejscowego szefa z Ald'ruhn z Gildii Złodziei do zdobycia. I oby już tutaj droga była w miarę spokojna. Chociaż no nie, no nie będzie spokojna, wiadomo. Kurwa, ten sądziłem, że aż... Chociaż powiem wam, że teraz tak się zastanowię, to rzeczywiście Morrowind chyba jest dużo bardziej niebezpieczny pod względem szlaków i przemieszczania ich. Poruszania się między różnymi miastami i tak dalej. I to gówno się zbagowało, ale leci w moim kierunku oczywiście. Aha, tam mamy kolejnego ziomeczka do ogarnięcia, czekajcie. Najpierw to, bo jak we dwójkę ruszą, to żeby to się nie skończyło naszą o kurwa, rychłą śmiercią. Badziewie. Come on, come on, dobra. To drobne leczenie zarzucimy. Jeszcze na raz, dobra. O kurwa, nie, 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 nie. Dwójka. Może być bardzo groźnie. Dobra, może tak spróbujmy, wiecie, po kolei ich. O, dokładnie tak. W kolejce, w kolejce niech stoją, w kolejce. Dobra, nic nie bierzemy z nich. Czy jakiś inny ścierwiks tutaj jest? Chyba na razie nie. Ale ponura okolica, nie? Tam ktoś znowu chodzi. <laughs> W ogóle w poprzednim odcinku końcówka była całkiem spoko. <laughs> Zakładnika wykupiliśmy z niewoli. Dobra, kim ty jesteś i dlaczego mam coś dla ciebie zrobić, co? Pomóc biednemu pielgrzymowi. Kolejny pielgrzym. Z czym masz problem? Usiłuję się dostać do rumianego ludu. Niestety udało mi się w tym zagubić. Jeśli raczysz mi pomóc, a to po przybyciu wypłacę ci 150 septimów. Potrzeba mi się tam jednak dostać dość szybko. Moja misja to pielgrzymka. Muszę się spotkać z innymi. Muszę się dostać do jaskini Koal w ciągu 2 dni. Pomożesz mi? A gdzie jest ta jaskinia? W ciągu 2 dni. To nie mów mi, że to jest jakieś 100 kilometrów stąd. Doskonale, ruszajmy, więc nasz cel znajduje się na zachodnim brzegu. Musimy się więc uśpieszyć. Czy będziesz prowadził?
Do celu pielgrzymki, którym jest jaskinia Kol, jaskinia... Ja nie mam pojęcia, gdzie to może być, nie? Na południe od... Okej, Genius, musisz ruszyć na zachód i kawałek na południe. Jeśli masz mapę, to zaznaczę ci na mapie. Dobra. Zaznacz mi to na mapie. O kurwa. To jest tu. To gościu zbagował. To już może być różnie. Tam był w domu cechowym, nie? Ale dobra, spróbujmy najpierw załatwić tego gościa. Niech on tu podbiegnie, Jezus. Która jest w ogóle godzina? A, jest południe. Się dziwnie tak zrobiło, nie? Tu jakieś malutkie takie wejście. Dobra, od razu kierujmy się tutaj. I módl się, gościu, żeby była ta podróż do Ignis. Tak. Jest. Za 15, dobra, jest. Czyli to już jest ogromny plus. Uuu, jaka fajna reakcja na wiatr. Nie? Zasłanianie się. Dobra, zróbmy zapis jakiś sensowny. I oby nam się on przeniósł z nami. To będzie naprawdę wtedy spoko. Jeśli nie, no to będzie mega problem, ale nie, chyba powinno być, że się przeniesie z nami. Czemu teraz było dwa razy droższe? Dobra, jest ten gościu razem z nami. Tak wygląda Ignis, aha. A my musimy tutaj wejść, nie? Wejście do jaskini, czyli musimy iść w tą stronę. Ale chyba będzie lepiej, jak zejdziemy na dół. Bo raczej wejście do jaskini musi być gdzieś... Nie zbaguj się tylko. Na dole, nie? Mi się wydaje, nie? Nie. Zobaczymy. Nie skupiamy się w ogóle na tym mieście. Żaden explor tutaj nie wchodzi w grę, bo tutaj wiecie, chcę po prostu odfajkować to zadanie. No 150 septimów. Dobrze, że była ta podróż. Odjąć koszty podróży. O, takie zawracanie dupy. Dobra, poczekajmy. To będzie tam.
Bardzo możliwe, że to może być tam. Ciekawe, czy on potrafi pływać, kolega. Żebyśmy się tylko nie utopili tu po drodze. Dobra, płynie, no to spoko. Wydaje mi się, że to może być tam. Coś mówił, że to ma być na drugim brzegu, nie? Więc... W ogóle nie no, z buta to nie było w ogóle żadnej opcji, żeby się tu przedostać. Dobra. Ciśniesz tutaj? Come on. Jeszcze mi się to nie pokazało na mapie. Się okaże, że to nie miejscówka, to będziemy musieli wracać na drugą stronę. Okej. Dobra, koleżka jest tutaj. To jest... Aha, jeszcze na mapie jest niewidoczne. Kurwa, jakiś grobowiec, o Boże. Ja pitole, to nie jest ta miejscowa. To... Będzie Berandas. Wejście do jaskini to nie będzie to, prawda? Nie, to jest jakieś Berandas. Milion miejscówek znajdziemy, tylko nie tak, na której nam zależy. No poczekajcie, może to będzie tu? Gdzie ten kolega idzie? Come on, czy to będzie to? No nie, to nie będzie. To raczej nie będzie to. Poziom Berandas, no twierdza, górny poziom. No nie, no to nie jest to. To jest... Dobra. Gdzieś jesteśmy obok tego wejścia. Chodź tu, kretynie. O Boże, 150 septimów. Robię to za 150 septimów. Mam kolejnego szczura. To jest... Nie, to nie jest szczur. Dobra. Tylko jeszcze trzeba znaleźć dokładnie to wejście chyba, nie? Fajnie byłoby go znaleźć jakby... Nie wiem, gdzie on czasami łazi, to mnie przeraża. Czekajcie. Bo to było chyba w tą stronę, nie?
Jeśli myślicie, że to może być gdzieś tutaj? Dobra, tu jest jakieś niby wejście. Ale czy to będzie to? Dobra, masz tą swoją cholerną jaskinię, gościu. Jesteśmy na miejscu. Dobra, dzięki ci za pomoc. Tak. Nie ma problemu.
What is it, sir?
O Boże. To była paskudna misja. Oj. Naprawdę paskudna. Ale z ciekawości wejdziemy do tej jaskini oczywiście, bo jestem ciekaw, co tam może być. Jezu, tyle razy przerywałem ten odcinek, ciekawe ile już to trwa. Serio? Tu na pielgrzymkę do takich miejscówek się chodzi? Do takich miejscówek, w których chyba w zasadzie nic nie ma i 150 septimów, dobra. 150 septimów, tak sobie to tłumaczmy. Okej, i teraz spadamy do Ignis. Jak najbliżej będzie, żeby się tam dostać.
What is it, sir?
Czekajcie, przyszliśmy. Aha, czyli musimy praktycznie... Dobra, czyli musimy cisnąć tędy na wprost. Dobra, jesteśmy już w wiosce Margan? Czy W każdym bądź razie jesteśmy w tej wiosce, w której powinniśmy być.
I've got better things to do, sir.
Jak są strażnicy nastawieni? Bardzo dobrze. Okej, przydałoby się jeszcze znaleźć może ten dom cechowy? Posterunek, ale w sumie i tak możemy zeksplorować sobie tą miejscówkę, nie?
You may speak.
No, czemu by nie? No bo i tak jest chyba w zasadzie koniec odcinka. Nie wiem, ile te odcinki ostatnie będą miały. 2 czy tam 3 odcinki, bo z tylu części się składają, że masakra. O, tu mam kowala. Dobry panie kowal. Jak tam naprawa? Niekoniecznie może naprawa, nie? Czy ja wiem? No, to znaczy przydałaby mi się, ale przydałby się też kowal, który, no wiecie, już jest u nas ugadany, nie?
Krótkie ostrza, no spoko. Dobra, czyli taki posteruneczek. W sumie jak na taką wioskę to dość rozbudowany, nie? Chociaż ta wioska może mnie zaskoczyć swoją wielkością. Więc żebym się nie zdziwił za moment, nie? Twórz zaklęcie, okej.
Okay, Outlander, but make it quick.
Konkretne miejsca, jakieś szkolenie tu też mamy. Dobra, spoko, wszystko fajnie. A tam jakieś informacji dodatkowych? Aha, nie, ty tam nic i tak nam nie powiesz, dobra.
Speak, traveler.
To i całkiem fajne pomieszczenie, nie? Przemyślane, takie dość pojemne. Okej. Jak taki budynek powitalny. Naprawdę spoko.
What is it, Sarah?
Nic, nic, nic. Dobra, są jakieś prywatne domki. Czy my chcemy chodzić po tych prywatnych domkach? Zobaczymy, jak to wygląda. No nic, no standardowo, no zwykły mieszkaniec w środku i tyle, no.
You may speak.
Czego ja mam się tutaj niby spodziewać, nie? Ale może jakieś zadanie nam wpadnie? <laughs> Wiecie, zawsze jest taka niepewność, ale jak nas nie kieruje tutaj inny quest, to chyba nie ma sensu, tak mi się wydaje. Chyba żebyśmy specjalnie zobaczyli, że jest jakoś ciekawie nazwana hacienda. No to wtedy to już dużo lepiej się prezentuje. Wiecie, bo my tak ciśniemy od jednej strony. Nie, strażnica na pewno nie. Kaplica, no to może być ciekawy budynek jeszcze. Jak? Jak on to zrobił, nie? Ale... Kurwa, ale kozacko wygląda. Ta zbroja, twarz. Uff, naprawdę. Prawie jak bóstwo jakieś, nie? Dobra, jest tutaj coś więcej? I handel jakiś tam. A, bo ja to mam jeszcze to dziadostwo musiałem wziąć, kurwa, ostatnio będę musiał to opchnąć.
Jak będę chciał z kimś konkretnym pohandlować.
Masera.
Ale dobra. Myślę, że za dużo tutaj też nie natrafimy, nie? W sensie...
Okay, I'm listening.
No nie, raczej nie. Dobra. Możemy stąd wyjść. Jeszcze zobaczymy na szybkości na zewnątrz. Byśmy to w koło obeszli. Tu są już mury graniczne, już chyba tu nic więcej nie będzie. Dobra, czyli kaplica tak wygląda. I my też... A nie, my weszliśmy chyba od innej strony. Czy nie? Nie, nie weszliśmy od innej strony. Gdzie ten dom cechowy? To musi być gdzieś tutaj, w tym kierunku. Tutaj coś jest? Chata. Chata, dobra. No tu już zamknięta. Tu również. Dom, mamy dom cechowy, oczywiście. Dobra. I myślę, że następny odcinek właśnie zaczniemy już od tego domu i szukania tego do otwarcia, nie? Czy tam, nie wiem, no tego przedmiotu, co tej księgi. Nie wiem, czy to będzie w skrzyni, czy nie, ale to myślę, że to będzie następny odcinek, bo chyba już będzie dosyć materiału. Tak mi się wydaje, jeśli nie, no to sorry. Dobra, ale udało się. Wreszcie tą pielgrzymkę zakończyliśmy, masakra. Jesteśmy na miejscu, także do następnego zapraszam do opisu. I oby już szło jakoś to z górki. Ale przynajmniej już mamy statystyki w normie i się lepiej nam rozmawia z tymi ludźmi. I chyba nam no już niedużo brakuje do następnego poziomu, więc okej, dobra. Na razie.